Siema. Ej, Japczan robi...
Będzie walka bokserska.
Japczan, robisz ze mną ten? Latarnik wyborczy?
O, genialne.
Mm. A co to znaczy?
Jaka jest historia tej
Co to jest?
No, latarnik wyborczy.
pizdy na nosie?
Tam udzielasz swoich odpowiedzi na temat polityki i ci dobiera,
Od kogo dostałeś? Biblet hump.
No.
na którego kandydata powinieneś zagłosować w
Jasne! To fajne.
No dawaj.
wyborach.
Masz linka. Zjebałem. Szkoły powinny mieć większą swobodę w doborze treści poruszanych w programie nauczania. Oj tak, tutaj plus jeden.
Ja się zgadzam.
Zgadzane jest. Bardzo ważna to jest dla mnie kwestia.
No tak, każdy, każdy, na przykład nauczyciel nie powinien mieć z góry zaprogramowanego, za, wiesz, zaplanowanego programu, tylko powinien mówić o tym, co czuje. W sensie, co, co najlepiej, na przykład najlepiej się zna na czym.
<laughs> Mówię, co czuję i niczego nie żałuję.
Nie byłoby wystarczająco lekarzy, żeby przeprowadzać.
Oddać dziecko do domu dziecka, jak mu się życie nie będzie podobać, to się sam zajebie.
To zbytnio obciążyłoby służby medyczne, więc ze względu na dobro państwa trzeba się nie zgodzić z tą ustawą.
Dzięki anonimowy. Jeszcze raz powiedz, bo ja nie słyszałem.
Nie, już nie umiem drugi raz, to było słowa.
<laughs> Miałeś inspirację chwili, olśnienie.
Tak, chwila. Olśnienia chwili była.
Dzięki temu.
Widzę, że czat nazwał pański nowy program pomidorowy.
Czy na człowieka, którego lubi, spowoduje jakiś tam zmarnowanie głosu, czy coś takiego, to taki człowiek, szczerze powiedziawszy,
Ja pierdolę, ale żółtek, a żółtek był w tym?
No wczoraj.
nie jest wolnościowcem w ogóle, bo nie rozumie, na czym to polega jego.
O programie Menelowe Plus i nie tylko. To jest jakiś hit, kurwa, jest. Jak on wygląda w ogóle?
Ale jakoś tak kurwa dziwnie to wygląda, bo jak mam sobie zamknąć oczy i wyobrazić wybory prezydenckie, to widzę kurwa jedenastu terminatorów, co się napierdalają ze sobą, a tutaj każdy taki kurwa jakbyś go z Twitch chatu wziął trochę, tylko dziesięć lat starszego.
Nie no, Żółtek to wczoraj w tym Hejt Parku to chyba mówił, że o Lwów by walczył. <laughs>
Ja się nie dziwię, że mi kurwa żółtek wyskoczył.
O, Żółtek chce opuścić E U, żeby móc na legalu mentole jarać znowu w Polsce? Ten to o szlugach myśli, no.
Ja pierdolę, naprawdę żółtek jest kurwa taki, taki po prostu, że chce wyjść z Unii Europejskiej, żeby mentowe szlugi jarać i chce kurwa Menelowe Plus wprowadzić i on mi kurwa wyskoczył w tym latarniku wyborczym jebanym. To nie są przypadki, kurwa, to nie są przypadki.
Jak dziś miałeś obowiązki, Japczan?
Zapierdalam za dwóch.
Moje obowiązki dzisiaj?
No.
No co?
Hmm. W pracy był.
W pracy byłem i tyle.
No, ale czy były jakieś obowiązki wyznaczone przez twojego domownika?
Kurwa, co cię tak przyspieszyło? Ja pierdolę, suchar jest
Ale
<laughs> Ale
robotem.
że było z Japczanem na Golda inaczej
że suchar jest zaprogramowany, kurwa.
<laughs>
ja i moich dwanaście tysięcy ziomków stąd wychodzimy.
Ironmana mamy na Discordzie.
Co się dzieje, kosinus chyba jest nie tak.
Ja pierdolę.
Suchar jest robotem.
Cicho, bo stoi obok. No łóżka nie zaścieliłeś, po chuj to...
No nic.
A, czekaj, mutuję się.
Nie no, zostaw.
Nie no, zostań.
Bibler hump.
A wcza...
Po co mam to ścielić codziennie?
Byś miał jakieś zajęcie chociaż. Nawet śmieci, o, ze spodenek wyjąłeś metkę i rzuciłeś tam w kąt. Butelkę rzuciłeś na podłogę.
No co miałem zrobić z tą metką?
Do kosza wyrzucić, nie wiesz, że jest śmietnik?
<laughs>
No, butelka pod stolikiem moim leży. Chusteczki na podłodze leżą. Ty myślisz, że podłoga to śmietnik jest?
No bo co, waliłem konia, to musiałem odpocząć.
Tobie trzeba może... Fuj, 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 obrzydliwy jesteś.
<laughs>
No i gites.
Tak się właśnie denerwujesz. Nie śmiej się głupio, bo to nie jest śmieszne. To nie jest zabawa. Nie? No, no masz tak się.
Co? Po co do tego fryzjera?
A po co masz taki zarośnięty? Nie.
Nie zapiszę się do fryzjera, ponieważ taki mam styl.
Masz styl.
Tak.
No. Menel wygląda. Chyba naprawdę zadzwoń tego fryzjera.
Ale po co?
Żebyś obciął te włosy.
Ale czy ty nie rozumiesz, że po kwarantannie nie ma miejsca u fryzjera?
Kurwa, wiesz, była kwarantanna?
No dalej jest.
Jezu, o kurwa, proszę. Raz cię proszę, żebyś coś zrobił w końcu.
<laughs>
Możesz napisać albo zadzwonić. No weź mnie teraz.
No zrobię, zrobię.
No to teraz, tak jak z hulajnogą, miałeś ją złożyć, a poszedłeś spać.
<laughs>
A ja mam pretensje, że nie złożona.
No bo ty też masz swoje obowiązki. Nie możesz ty złożyć tych hulajnogi. Dlaczego ja mam wszystko robić?
A ja ją popsułam, nie zaczynaj tematu z hulajnogą, to nie jest śmieszne.
<laughs> No ale dobra, to podzielmy się obowiązkami.
Ja ją popsułam?
Tak działają związki.
Gota F T z Kubusiem Puchatkiem i mokrym dzbanem S.
Ty złożysz, ty złożysz hulajnogę, ja ją zawiozę do tego, do sklepu, że wysłali do serwisu.
Ja bym ją złożyła i bym sama ją zawiozła, gdybym ja ją popsuła.
A skąd wiesz, że to nie ty popsułaś?
Bo ja jakoś normalnie
Bo ty nawet nie myślisz, bo to jest miłość. Ja wiem, że to ty popsułaś hulajnogę, tylko wziąłem winę na siebie, żebyś się nie przejmowała, ale ty nie rozumiesz takich rzeczy i musiałem ci to w końcu powiedzieć.
popsułam, to mi nie będziesz rozmawiał, bo ja normalnie jechałam i normalnie ją odstawiłam. A ty tylko wziąłeś, bo ty, ja ci powiem, bo jesteś za gruby na nią.
No, no.
No. I dętka nie wytrzymała.
<laughs> Ty też zaraz nie wytrzymasz mojej pięści, kurwa.
Uwielbiam ich, Paulinka to złota kobieta, ja bym tego
Jakbyś mnie kochała, to sama byś mnie obcięła.
Ja ci mogę obciąć na łyso i brodę całą. Co?
O kurwa.
Jajco.
Możemy się tak umówić, jak chcesz, żebym ja ciebie.
Pokrzam, zrób to.
Dobra.
Dawaj, w ekipie też się gola na łyso.
Ja do ciebie.
No dobrze, no już powiedziałem, że zrobię wszystko.
I co z tym zrobisz? No co, ale kiedy?
<laughs> No ale czemu takie konkrety od razu?
Bo już jest piątek, Kuba.
No to piątek, weekendu początek, a ty o tylko o obowiązkach gadasz.
Jutro. A ty masz jakieś obowiązki inne?
No co ty dzisiaj zrobiłeś?
Co ja dzisiaj zrobiłem?
No.
Wykąpałem się.
I czwartek jest.
Poszło. Haha, nie masz racji, jest czwartek, nie piątek. Wygrałem tą dyskusję. To nie oczekuj ode mnie, że...
I w pracy byłam.
No ja w pracy, ja też byłem w pracy i co?
I obiad idę robić.
I obiad idziesz robić?
Pozmywałam kupę po tobie, bo...
To ja pierdolę, zamawiam obiad i chuj, ja jestem jeden do przodu, w piździe mam, nie rób obiadu.
A ty jesteś świnia, bo ja ci zupę zrobiłam na weekend, a ty sobie zamówiłeś.
Ja pierdolę, raz tą zupę zjadłem, to takiej sraki dostałem, no.
I to nie od zupy, tylko od McDonalda, bo w nocy żarłeś.
<laughs> Bardzo śmieszne.
No. I ja wiesz co, o te tabletki, ja je zabiorę i będziesz się męczył.
Zostaw mój stopera, bo kurwa będzie bomba.
<laughs> O kurwa, dobiliśmy dzisiaj nowego szczytu, widzowie.
Ja pierdolę. Ja kocham Paulinkę. Ona jest kochana i świetna. Ja bym wszystko dla niej zrobił, ale pierdolę, nie naprawię tej hulajnogi i nie pójdę do fryzjera.
No, wczoraj padł taki cytat
Bez przesady.
Ale że Paulinka zlikowała stoperan?
piękny. Ja pierdolę, Paulinka, kocham cię.
Paulinka zlikowała stoperan.
No co znowu?
Stanisław Żółtek dodał naszą ankietę na Facebooka swojego.
Nie pierdol.
<laughs> Zobacz. Został prezydentem na portalu Twitch T V. Jesteście państwo niesamowici.
Dobrze, kurwa, widzowie, napisaliście.
Stanisław Żółtek to prezydent mój! Kto nie głosuje? Ten jest chuj, ten jest chuj!
Na...
Oficjalnie wspieramy Stanisława Żółtka, widzowie.
<laughs> Ja pierdolę.
Widzę, że napisaliście do komitetu.
pięćset plus dla każdego streamera. Znaczy nie, nie, nie,
Widzicie, widzowie?
Stanisław Żółtek.
inaczej. Nie, nie, trochę się zagalopowałem dla każdego streamera. Dla każdego streamera, który wspiera Stanisława Żółtka.
To dla mnie.
No i dla mnie też. To mi wyszedł w ankiecie.
Hat tutaj jest kozak, coś
Rok to tylko starą wyzywa.
To ja bym miał, to ja bym miał z matmy dwadzieścia procent, dwadzieścia procent to, to ma twój stary i twoja stara, jak razem współpracują.
śmiesznego X D, kocham was widzowie.
To jest maks.
<laughs>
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 To jest Max.
Co mam powiedzieć? No cały rok.
Zrób zadymkę.
Zadymka. Siu, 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 siu. O Jezus. Muszę się zżygać, przepraszam.
O kurwa.
<laughs>
Szybka przerwa, widzowie.
O kurwa, widzowie, żyga serio, słychać odgłosy.
Zapierdol kopa dla Boba pokczamp pokczmap pokczmap.
<laughs> Dobrze. Jak obiecałem, tak zrobię. Nawet na pełnej kamerce. Bob też miał wolno od pracy już dłuższy czas, dawno na pizdę nie dostał.
Zagraj w Fable lub Beholder.
W ogóle chciałbym, żebyście coś docenili. Nie wiem, czy to widać, ale na tym streamie się dba o szczegóły. Otóż widzowie, pokażę wam na latarce.
Tutaj widzicie? Nie chciałbym, żeby to była promocja kontentu seksualnego, tylko że jestem, że dbam. W każdym razie w miejsce bokserek włożyłem parę skarpetek, żeby wyglądało, jakby miał dużego fiuta. Jest zadbanie o szczegóły. Dobra, teraz mu przyjebie kopa.
A w co mu zajebiesz?
No w głowę, no chyba high kick. Uwaga, ale to nie będzie najprostszy high kick. Otóż podnoszę go jeden poziom.
Jap.
Ale sportowo, ja pierdolę z rozgrzeweczką. I was here.
Dziękuję, że byliście ze mną. Kocham was, widzimy się jutro. Dziękuję za donajciki, subskrypcje, bitsiki, followki. Zapraszam na socialki, do followowania na Twitchu. Dziękuję za obecność na czacie, obecność na streamie. Kocham was. Jesteście najlepsi. Dziękuję wam za wszystko. Życzę wam miłego wieczorku, dobrej nocki, zdrowia, szczęścia, pomyślności. Cześć i czołem. Trzymajcie się. Po!